Sina, ty, ty, ty. O, sorry. Jo, siema frajery.
Wow, Ricky, cześć!
Siema Bubbles.
Cześć!
Siema. Y, czemu nie ma... Nie pytam się.
Co?
Nic, nic. Y, chodź, chodź coś zobaczysz, chodź.
No idę.
Patrz, jakaś fabryka tu jest.
A ty tego przypadkiem ostatnio nie kupowałeś? Cześć. Ej, co za gówno?
Uciekaj stąd, frajerze! Wypad, wypad!
Czekaj, bata mam przy sobie.
Dobra, wypad, wypad! Idź stąd, frajerze! Chyba chciał nas okraść, ale w sumie tu nie ma co kraść. Czemu nie masz gaci?
<laughs> Co?
Nic.
To nie mam gaci.
Nie wiem, wiem, że jesteś upośledzony, Bubbles.
No ej!
Nie, żartowałem!
Ty świnio.
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni. Czekaj, czekaj. No pamiętam. No i co z tym? Los Santos? Sam? No ale bab... W sumie on jest dobra. E, kiedy? Za dziesięć minut? No to z- przesrane. Dobra. Bubbles, ja muszę lecieć.
Co? A co ja mam robić teraz?
Sorry, nara. Sorry, sorry. Sorry, nara, nara.
Tak, słowo weź. Ten... O! O, młotkiem go bije.
Nara. Nara, Bubbles.
Nara!
Jezu. Szybko, szybko, szybko. Na lotnisko. Śmieć.
Mm.
Jego gang, gang, kurde, gang. Gang, ten zakola gang. Dobra, szybko, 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 jak mi... Jak mnie okradną, to tam w pompie. Dobra, szybko, szybko, szybko. A, lodzika sobie jeszcze zjem. Ta, no, no, w sumie z kim się nie pożegnałem. Dobra. Mmm, se siądę. Idę spać. O, wyspałem się. Dobra. Chyba już dolecieliśmy. O, jestem, dobra. O kurde, ale wieżowce. Nie wierzę, że mnie wpuścili na lotnisko z gnatem. Na szczęście miałem go schowanego w gaciach. Dobra, dzwoniłem wcześniej po taksówkę.
Dzień dobry, dzień dobry.
To, to, to pan?
Tak. Ja.
Dzień dobry. Yy, yy, podobno tego... Dw, yy, dwadzieścia jeden numer miał być taki.
Co? Okej.
Znaczy dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, coś takiego.
Dobra.
Nie, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa z tego co pamiętam.
Dobra.
dwadzieścia jeden.
Czekaj pan.
Jak pan jedziesz?
Jadę dobrze, jak się jeździ w tym mieście.
O, o.
Ech. Kolega minąłem.
Zakręcił pan. O, tu chyba lewo. Nie, to nie tu chyba. Nie, nie.
To chyba. To czy nie?
E, ty, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja go kojarzę. On wcześniej był w mojej posesji.
Ech. Serio? Dobra, teraz się ogarnij.
No, co?
Albo ci coś zrobimy niemiłego.
Mm, dobra. To co, mam, mamy tu wejść? To niech otworzy. A nie.
Wchodź.
Chuj.
Wchodź, albo cię zestrzelę.
No. <clears throat> O, ku- o kurde. No to nieźle. No to chyba po mnie. Mam tu...
Wchodzisz tu.
Dobra, dobra!
Wchodzisz.
Ojejku.
Wchodzisz.
Zobaczycie, pan Walk... O, o.
Wchodzisz tu.
Hmm, okej, okej. To otwórz.
Już. No i teraz się tłumacz.
Yy, ale z czego? <laughs> Przyje...
Pieniądze, skąd masz wszystkie pieniądze?
Don Diego! Przyjaciel. A teraz...
O! Ty szmaciarzu!
A, dobra! Obe... A, dobra, dobra, dobra! A! Oberwałem, dobra, dobra.
Tak zamknięte, a karty nie masz.
A.
Wracaj do celi. Zabrałem ci pistolet.
No. Dobra, masz ten pistolet. Śmieciu. Dobra. A lodzika zostawiliście. <clears throat> Dobra.
Jest, bo to może być twój ostatni lodzik w życiu.
Nie! Nie! Wal się za kolaku. Dawaj mi lodzika więcej.
Ja nie mam zakon. To jest prosta linia włosów. O, stój!
Ej, wracaj, albo to na serio będzie twój ostatni lot.
Stój!
Dobra, ej, powiem wam, skąd mam kasę. O, dobra, powiem wam, powiem wam.
Gadaj się. Już!
Otwórzcie, wyprowadźcie mnie stąd, to wam powiem, skąd mam kasę.
Nie, nie jesteśmy naiwni.
Nie.
Ale chcecie mieć kasę? No przecież widzę, że chcesz. Otwieraj, no to ci powiem.
Noż Boże.
Ale i tak stąd nie wyjdziesz.
No, ale to musimy wyjechać, powiem wam, skąd mam kasę.
Nie!
Dobra, dobra.
Nie, bo
Tu mówisz albo strzelam.
A poza mnie w ogóle porwaliście.
nie twój interes.
Ty dobrze wiesz, dlaczego cię porwaliśmy.
Skąd masz kartę?
No.
Gadaj!
Okradałeś wielokrotnie nasz rodzinny biznes.
Jedyne co zrobiłem, to zabiłem waszego szefa parówy.
Właśnie to też.
Dobra, spójrz na siebie. Ciebie lekarz by nie przyjął.
Ty szmato! Powtórz.
W, w N F Z by cię nie przyjęli.
Powtórz. Powtórz!
Co powiedziałeś?
Rozumiesz? <laughs> Że w N F Z by go nie przyjęli.
Nie! Nie wierzę! Dobra, nie, nie wytrzymam!
Gdyby, poje gdyby pojechał do Turcji i dałby podwójną stawkę <laughs> na przeszczep dla włosów, to by nie przyjęli, bo ma takie ogromne zakola.
Nie! Nie! Nie, otwórz to! Ja nie wytrzymam już!
Nie będę tego otwierał.
Mm.
A, nie! Giń! Giń!
Jeszcze traf!
Nie!
Jeszcze traf!
Ile możesz?
Strzel w zakola strzel!
A!
Dobra, otwieraj to! O
To są blizny!
Nie!
otwieraj!
To są blizny wojenne, a nie zakola.
Nie! Gadaj, skąd masz kasę!
No to musisz otworzyć, żebym ci powiedział.
Nie, bo uciekniesz, debilu niewychowany.
A, ojejku, ojejku, ojejku!
Stój!
Mój zakolaczku, o, macie...
Wykuwam cię!
No ty tam nie strzelaj. Dobra, dobra.
Zapinam cię.
Dobra, no dobra jestem.
Zapinam rączki ci już.
Dobra, już, no. No to teraz możesz otworzyć, bo wam nie ucieknę.
No i
No otwórz!
Wysiadaj.
O, <laughs> ktoś wam taksóweczkę zabrał.
ta taksówka i tak była kradziona.
No to, a nie macie żadnego auta? <laughs> Kurczaczki, to nieźle się bawicie.
Jestem ma mafiozą, więc jak masz jakiś problem, to spadaj.
Nie, mamy, czekaj, ja zaraz pójdę.
Mhm.
Lepiej się ogarnij.
O kurde.
Czu, no jest! Stój! Stój! A!
Szybko.
Stój! A!
Wiem, gdzie mieszka.
A, stój!
Wiedziałem, jego zakola są za ciężkie.
Zastrzelę cię! Nie! Nie!
Dobra, nie zdążył.
Nie!
Nie zdążył.
O, dobra jest.
Nie zdążył, juhu.
Nie ma mnie! Nie!
O, nie zdążył, nie.
Nie!
Nie zdążył.
Zatrzymaj to! O!
A!
A!
Jedź tym, nie, dobra, nie.
A! Stój! Stój! A! Dobra, wracasz tam!
Dobra, dobra.
Albo dostaniesz kulkę. Chodź. Za mną i do... A!
A, dobra, ała, dobra, ała.
Znowu dostałeś!
Dobra, śmietniku, ale chodź, coś ci pokażę, chodź.
Dobra.
Chodź, to, to jest chata, którą wynająłem, dwieście dol- dolków.
Oło. No, ja nie wierzę. Przecież ty masz takie miliony.
Ja nie mam żadnych milionów.
Co tu jest? Ej! Co to jest?
Chodź, chodź. Chodź, no chodź.
Czemu te światła wariują?
Chodź, chodź. No chodź.
No, tam musisz wejść.
Nie?
O, dzieciak. Hmm. Kolekcjonerski?
Co tu robi dziecko?
Mhm. Ej, on tam... Czekaj, bo teraz chciałbym wiedzieć, gdzie mam teraz iść, sorry. Nie wiem. Taki by... Idę tam, gdzie jest przejście. Co strzelasz? Może kliknąć muszę? Kurde no. A tak fajnie miało być. No Jezu, co celujesz? Przecież idę. I tak bym ci nie uciekł. O, chodź, tu, tu chodź, tu. Dobra, chodź, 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 chodź za mną, chodź za mną.
Idę.
Mm.
Spróbuj coś odwalić, to cię odwalę. <coughs>
No idę, idę. Chodź, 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 jeszcze, jeszcze.
Gdzie jest ten w ogóle drugi idiota?
Mm, nie wiem tam. Mm, chodź i...
Ja was słyszę!
Ciekawe jak, dobra.
Gdzie?
E, chodź, chodź, y, chodź jeszcze.
Jestem tutaj!
Dobra, chodź tu. Tutaj i, i czekaj.
Na razie to zrobiliśmy kółko.
I teraz tu chodź. Chodź, chodź, chodź. I, i teraz, teraz tu chodź.
Jezu, co za pieprzone katakumby.
E, nie, nie, nie. No mówię ci, chodź. I teraz tu chodź.
Zrobiliśmy następne kółko.
I teraz tu chodź.
Ten ułom tu jest.
Dzień dobry!
I teraz tu. I teraz tu chodź.
Ten ułom tu przyszedł.
No i teraz tu chodź. Dobra, dobra, no. Idziesz, idziesz? Bo cię nie widzę. Dobra.
Co ty się bawisz w reklamę mamskiej?
Nie, <laughs> nie, nie. Nie, nie. No ale nie wyzwaj idolki mojej. No i tu chodź.
A?
O, o, i tak, i tu. I teraz tutaj.
Znowu kółko.
Nie robimy kółek. Patrz, widzisz? Jesteśmy w innym miejscu. <laughs> Dobra, no.
Co to za katakumby paryskie?
O! I chodź, chodź. No, no. No i widzisz, mówiłem. No i teraz tu wejdź.
Co to jest?
No, czekaj, stój tu. Dobra. Chodź teraz.
Co ty robisz w tych katakumbach tu?
Nic, nic. To, a przecież to nie moje.
No to skąd o tym wszystkim wiesz?
<laughs> Nie wiem, idę przed siebie.
A skąd w ogóle o tych katakumbach wiesz?
No bo widziałem czerwony przycisk, go kliknąłem. Ty byś nie kliknął. Dobra, chodź, chodź, tu musimy iść.
Gdzie my teraz idziemy?
Tu, zobacz. O, znowu czarny dzieciak. I znowu i wchodzi w ścianę. Nie wiem o co kaman, ale dziwnie.
Może duchy są?
Też tak sądzę. O, tak, to tu. Yy. Mhm, dobra.
W tym problem, że my kółko zrobiliśmy.
No właśnie, że nie.
O cholera. Co tu jest?
Hmm? Może włączę. O! Nie wiem, co się dzieje, ale sobie...
A tu te numerki i ten napis to co?
Myślisz, że wiem. Gdybym wiedział, to by mnie tu nie...
O! Co to jest?
O!
Nie, ja się boję.
Mm. Musisz to obliczyć. A ja, ja idę szukać dalej przejścia.
Nie, ja idę z tobą. Nie, ty to licz tam, łomie.
Sam łomem jesteś.
Ta. Mów za siebie, gówniaku mały.
O, tak, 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 to tu. Tu.
A ty jesteś za
To mieszkanie wynająłem. Tak.
Co?
Tak, pamiętam. To łóżko. O, jakie mięciutkie.
Możesz to kliknąć w ogóle?
Nie, ale po co mi to? Dobra, chodź.
Mhm.
Chodź, chodź, chodź. Mhm. I tutaj, i patrz, co tutaj mamy.
Wróciliśmy się.
Nie, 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 to by się tak wydaje, bo właśnie...
Nie, wróciliśmy się.
Nie, bo to jest taka zagrywka psychologiczna.
Tam też były dźwignie te.
Ale to jest właśnie taka zagrywka psychologiczna, że nam się wydaje, że my idziemy tą samą drogą, a my idziemy tak naprawdę inną drogą.
Dobra, ja idę od tej debilu.
Bo tak naprawdę to my jesteśmy w Katakumbas, tak to się nazywa. Katakumbas.
Oj, przepraszam.
Mm.
Ten taksówkarz został
Mm, dobra, i chodź, chodź, chodź. I teraz nie idziemy tam, bo musimy iść tu.
Czekaj.
Na razie.
O, coś mi w krzyżu łupie. A! A! O, w końcu się wyprostowałem. Gdzie ty jesteś?
Teraz jak stąd wyjść? <laughs> Kurde.
Kurde, zgubiłem go.
Zwykła loteria, po prostu. Zwykła loteria. Sam bym chciał wiedzieć, gdzie jestem. Yy, dobra. Yy.
O, mój skulko! O!
Oh, chyba, <laughs> chyba, chyba wszedł ten laser.
O!
Idiota.
O, to boli! Tak!
A, na szczęście wyszedłem. <clears throat> I jeszcze lodzika mi zostawili. Za dobrzy ludzie. Dobra, chyba, chyba czas wracać, bo w sumie nic tu takiego szczególnego nie znalazłem. Bardziej to mnie porwali. Chociaż w sumie... Kurde. Dobra.
A może jutro uda mi się coś znaleźć. Idę spać na tej dziurawej kanapie. O.